Miłych wrażeń przy oglądaniu programu życzy restauracja Pstrągowo.
Staram się śpiewać jak najrzadziej, bo naprawdę przeżywam to okropnie. Natomiast bardzo lubię tworzyć muzykę.
Ania Bobruś, kolejnym gościem Rozmów po Chełmsku. Witam serdecznie.
Witam.
Ania, jak się z tobą widzimy, no to o czym my możemy rozmawiać? O muzyce.
No chyba o muzyce.
Od kiedy ta muzyka w twoim sercu?
O, chyba od zawsze. I zawsze mnie ratuje i jest tak naprawdę jedyną ucieczką. I tylko tam się czuję jak u siebie.
A w jakim sensie cię ratuje? Każdym?
W każdym.
Naprawdę?
Tak, w każdym. Jak muszę coś wyrzucić, to wyrzucam muzycznie.
Mhm.
Jak muszę się gdzieś schować, to chowam się w muzyce. Także w każdym.
Ale ty się lubisz chować, nie?
Lubię.
Nie lubisz być z przodu.
Nie lubię. <laughs> Właśnie dzisiaj muszę i ciężko to znoszę.
Damy radę. Ania, mówimy o muzyce, mówimy o tym, jak jest ważna. Mówimy o tym, jak długo jest obecna w twoim życiu, a pamiętasz tak naprawdę literalnie, jak to się zaczęło? Od kiedy ta twoja pasja i chęć śpiewania była? Jako dziecko, tak jak się mówi kolokwialnie, czy...
Tak. Tak, pamiętam, że <laughs> kiedyś zaśpiewałam na jakimś konkursie, takim śmiesznym konkursie na choince. I nawet właśnie próbuję sobie przypomnieć tę piosenkę. To była jakaś piosenka o gwiazdce, ale nie jestem w stanie. Szukałam w internecie, nie znalazłam tej piosenki. I wszystkie dzieci dostały po jednym lizaku, a ja dostałam dwa. <laughs>
I od tamtej pory tak już chyba jest, to dostajesz te lizaki w takim czy innym kształcie, bo to twoje śpiewanie też jest dostrzegane.
Tak, tak, tak. Dokładnie.
Może nie tak, ja jestem zdania, że nie tak jak powinno, bo każdy artysta, mimo tego, że skromny, mimo tego, że nieśmiały, tak jak mówisz, czy chowający się trochę w tle, jednak chyba myśli o tym, żeby to, co robi, było sprzedawalne, było bardziej dostrzegalne, nagłośnione, no takie, żeby można było to dotknąć. Moim zdaniem, bo wszyscy wiemy, że Ania Bobruś to świetna wokalistka, że to jest bardzo wrażliwy twórca i ktoś, kto potrafi naprawdę fajne uczucia w tę muzykę włożyć, ale no, nie masz takiego uczucia, że można by było więcej, mocniej, z większym przytupem?
Nie.
Nie.
Nie, mi nie jest to potrzebne w ogóle.
Mhm.
Wręcz przeciwnie, na przykład dla mnie koncerty to jest taki stres i staram się śpiewać jak najrzadziej, bo naprawdę przeżywam to okropnie. Natomiast bardzo lubię tworzyć muzykę.
Mhm.
I tu się czuję najlepiej. Także mi to nie jest potrzebne zupełnie do niczego.
To my musimy mieć tą świadomość i nam to przeszkadza, tak? I będzie przeszkadzało, że chcielibyśmy więcej Anki na przykład, nie wiem, w telewizji, w teledyskach, płytach, wydawnictwach itp. itd.
Tobie wystarczy spełnienie.
Tak, mi tak. Zdecydowanie.
Ania, Cztery pory roku to jest ten projekt, z którym jesteś nierozerwalnie związana i kojarzona od wielu, wielu lat. To też długo trwa już.
Tak, od liceum.
Mhm.
Od drugiej klasy liceum.
Skąd ten pomysł, żeby stworzyć zespół, który będzie tworzył muzykę niebanalną i takie też treści sprzedawał muzycznie?
Koleżanka mnie przyprowadziła na próbę Czterech Pór Roku. Oni już istnieli, ale śpiewali kawałki znane, a odkąd ja się pojawiłam, zaczęliśmy tworzyć autorskie numery.
Mhm. Mhm.
I ja wiem pomysł, skąd pomysł, po prostu przyszłam i się zaczęło dziać.
Mhm.
I jakoś to do tej pory trwa.
Ile to już lat?
No ostatnio obchodziliśmy 25-lecie.
No właśnie. Anka nie wygląda, ale tak jest.
O, dziękuję, dziękuję.
Aniu, te 25 lat no, tego wspólnego tworzenia, grania przyniosło sporo, bo to też nie jest muzyka, która się wdziera na pierwsze miejsca list przebojów. To jest produkt niszowy, to jest poezja śpiewana, piosenka autorska, jakkolwiek to nazywać. Ale jednak trafiliście do wielu serc. To może nie przekłada się na ilości sprzedanych egzemplarzy płyt, ale cały czas przez ten okres waszego wspólnego grania ktoś was dostrzega, ktoś was zaprasza, są nagrody na różnego rodzaju festiwalach branżowych, także nie jest tak, że jesteście anonimowi.
Tak, tak. Mamy już kontakty i mamy miejsca, w których lubimy grać, w których lubią nas przyjmować. Mamy dwie płyty i w sumie jakoś tak to idzie do przodu. Ja nawet, szczerze mówiąc, bo tak opowiadasz, ja tego nie analizuję, to po prostu się dzieje.
Mhm, dzieje się.
Mhm.
Mhm. Mówisz o tym, że tworzenie muzyki sprawia ci przyjemność. W jakim kontekście? W tym koncepcyjnym tworzeniu, takim samym w sobie, nie wiem, odkrywaniu czegoś nowego?
Najbardziej lubię pisać teksty, ale nigdy nie wiem, co z tego tekstu wyniknie.
Mhm.
I to mi się w tym najbardziej podoba.
Mhm.
Bo kiedy piszę tekst, mam, dajmy na to, pierwszą linijkę, do której układam sobie rymy. I wiem, że to zabrzmi śmiesznie teraz, ale potem do tych rymów muszę ułożyć resztę, która będzie pasowała. I dlatego nigdy nie wiem, jaka będzie ostatnia linijka. I to jest w tym najfajniejsze, że te piosenki zawsze mnie zaskakują i mam nadzieję, że zaskakują też innych.
Mhm.
Chciałabym też, żeby w tych tekstach była głębia, żeby po prostu każdy znalazł coś dla siebie, żeby one nie były oczywiste.
W muzyce cenię najbardziej właśnie głębię, przestrzeń i w tekstach też.
Mhm.
Wolność.
Nie ucieknie się, rozmawiając z wokalistą, wokalistką w tym wypadku, od pytania o inspirację, o to, gdzie ty szukasz tego wszystkiego, co później gdzieś tam muzycznie eksploduje. Czego najchętniej, najczęściej słuchasz?
Oj, teraz to wszystkiego. Moja młodsza siostra...
Każdy tak mówi, bo się jest eklektycznym.
Tak, ale naprawdę.
Mhm.
Moja młodsza siostra podpowiedziała mi, że jest coś takiego jak Spotify. Nie wiem, czy mogę <laughs> o tym mówić,
Mhm. Śmiało, śmiało. Może nam zapłacą za jakiś czas.
ale no jest to cudowne naprawdę. Cała muzyka świata tam jest i ja sobie wychodzę z psem, zakładam słuchawki, wrzucam sobie jakieś premiery i przesłuchuję.
Mhm.
I tworzę sobie swoje listy. I naprawdę jest mnóstwo odkryć, których teraz słucham. I jestem mojej siostrze bardzo wdzięczna, bo niesamowite rzeczy odkrywam, których wcześniej nie słyszałam zupełnie.
Mhm.
Słucham wszystkiego, słucham jazzu, bardzo lubię jazz, ale też nie wszystko.
Mhm.
Słucham piosenki autorskiej, słucham piosenki z tekstem, bo uwielbiam wsłuchiwać się w teksty piosenek. Jest to dla mnie bardzo ważne. I tak jak mówiłam wcześniej, lubię przestrzeń, głębię i wolność w muzyce. I naprawdę słucham wszystkiego. No disco polo nie słucham disco polo.
Mhm.
Muzyka klasyczna czasami.
Czemu nie jestem zdziwiony?
<laughs> A tak to naprawdę wszystko.
A tam też są teksty, a propos.
No są. <laughs>
Tylko kolejne pytanie.
Tak.
Ania, było jasne, że ktoś taki jak ty, osoba o otwartej głowie, o dużym doświadczeniu wrażliwości muzycznej, że po taką osobę upomni się w końcu radio i się upomniało. To też już długo trwa.
Tak, z radiem to jest super przygoda, bo chciałam pracować w radiu zawsze, ale nie sądziłam, tak, chciałam, dla mnie dziennik...
Tak. Ja pamiętam naszą pierwszą rozmowę. Wyglądała mniej więcej tak jak ta dzisiejsza. Ja się boję.
<laughs> Ja się boję, tak, ja się zawsze boję. Ale już teraz mniej. Było tak, że tak, ja dlatego właśnie się dziwię do tej pory, że ja pracuję w radiu.
Mm.
Dziwię się, że prowadzę imprezy kulturalne. W życiu bym nie pomyślała, że będę to robiła. Gdyby ktoś mi kiedyś powiedział, że będę stała na scenie i prowadziła imprezę albo właśnie mówiła coś w radiu, to naprawdę zabiłabym śmiechem, bo jestem bardzo nieśmiałą osobą. Ale radio mnie bardzo dużo nauczyło i cieszę się, że się nie poddałam i że cały czas to robię. Bardzo dużo nauczyła mnie scena i uważam, że jest to najlepsza szkoła życia.
Nawet dla nieśmiałych osób, zwłaszcza dla nieśmiałych osób.
Ja jestem osobą radia, więc wiem, o czym rozmawiamy, mówiąc o klimacie i takim, no, czymś, czego nie da się określić i opisać, a co radio daje i w jaki sposób pozwala mieć swoją tożsamość i zakochać się w nim po wsze czasy. Ale powiedz, czym dla ciebie jest to radio?
Radio jest okazją do tego, żeby spotkać cudownych ludzi, żeby móc z nimi porozmawiać, żeby pokazać siebie, żeby oswoić swoją nieśmiałość, oswoić swój stres. To jest cudowna, cudowna rzecz.
Jest jeszcze jedno miejsce, z którym jesteś związana zawodowo teraz, to jest Młodzieżowy Dom Kultury.
Mhm.
Dumna nazwa działu?
Pracownia Inicjatyw Kulturalnych.
Co tam robisz?
Prowadzę imprezy, organizuję imprezy. Teraz będziemy robić bardzo fajny projekt. Przyjedzie do nas Iza Kowalewska z muzykoterapii. Muzykoterapia już nie istnieje. Mówię o zespole muzycznym, tak?
W zespole.
Ale Iza Kowalewska jest świetną wokalistką i tekściarką też. I będziemy tworzyć z dziećmi muzykę.
A nie, w ogóle Młodzieżowy Dom Kultury to jest takie miejsce, które od wielu, wielu lat robi rzeczy niszowe, ale takie, powiedziałbym, że to taka praca u podstaw, że tam się bierze jakieś takie nieoszlifowane diamenciki, często gęsto osoby, które przychodzą na zwykłe zajęcia tak zwane pozalekcyjne, a które wychodząc już później od was z tych wszystkich waszych zajęć, wychodzą jako osoby świadome i ukształtowane, takie pełne jakby pełnoprawne do wejścia w kulturę, o, tak bym to nazwał.
Tak. Dokładnie. Tak. Tak jak właśnie wcześniej mówiłam, że scena jest dla mnie okazją do tego, żeby poznać życie, żeby naprawdę się z tym życiem jakoś móc zmagać. Tak właśnie dzieci w Młodzieżowym Domu Kultury mają sposobność, żeby się właśnie uczyć tego. Jest to cudowne miejsce, bo to jest najwspanialsza szkoła na świecie, no bo tam przychodzą dzieci, które chcą. Wybierają sobie jakąś dziedzinę artystyczną, która im odpowiada. I kształcą się pod tym kątem, kształcą się w tym kierunku. I to, co się dzieje z tymi ludźmi, to naprawdę można obserwować i to jest niesamowite. Także myślę, że no jest to najcudowniejsza szkoła życia, jaka tylko istnieje na świecie.
Rozumiem, że to jest też takie miejsce, w którym się spełniasz, w którym pasuje ci to, że możesz być gdzieś z boku i z tyłu właśnie, ale doświadczenie i kreatywność przekazywać.
Tak, tak, tak. Tak, uwielbiam to miejsce i cieszę się, że tam pracuję. Cieszę się, że pracuję w kulturze, bo uważam, że jest to no, niedoceniana sfera życia, a my staramy się jakoś ją pokazać.
Dłubać.
Tak, dłubać i dłubiemy. Mam nadzieję, że z powodzeniem.
Ania, powodzenia Ci życzę też w dalszych Twoich przedsięwzięciach i wszystkim, co będziesz robić. Ja będę Cię zmuszał i prosił do tego, żebyś gdzieś tam, żeby mieć Twoją płytę, żeby ją dotknąć, nie jako liderka czy wokalistka zespołu, tylko żebym zobaczył na niej Twoje imię i nazwisko. A zakończę naszą rozmowę takim krótkim stwierdzeniem, że dosyć dawno się nie widzieliśmy, nie rozmawialiśmy, bo to gdzieś było jeszcze w okolicach mojego radia i muszę powiedzieć, że ta sama, ale nie taka sama Anka Bobruś była moim gościem w rozmowach po Chełmsku.
Dawno. Mhm. Mhm. Tak? <laughs> No tajemniczo to zabrzmiało.
Wyszła z cienia.
To dobrze. <laughs> To dobrze.
To widać, że rzeczywiście chyba ta scena i radio cię ośmieliły i tej śmiałości ci życzę, bo dziewczyno, jest w tobie ogromny potencjał.
Dzięki, Tomek. Dziękuję Ci bardzo.
Serdecznie dziękujemy.
Za wspólne oglądanie programu dziękuję Restauracja Pstrągowo.